Witajcie! Dzisiaj chciałbym Wam pokazać ciekawy przepis na azjatycki makaron udon z grillowanym serem tofu, który możecie zrobić we własnej kuchni. Teraz składniki na nasz sos na bazie przecieru z mango. Mango, ząbek czosnku, odrobina cebuli, sok z połówki limonki, kilka plasterków marynowanego imbiru oraz łyżka gęstego mleka kokosowego. Wszystkie składniki na sos mamy już zblendowane na gładką masę. Teraz w następnym kroku będziemy smażyć nasze warzywa na stir fry, gotować makaron i łączyć nasze danie. Następnie musimy wprowadzić dosyć mocny element i szybko to zrobić, czyli gotujemy nasz udon około minuty. W tym samym czasie wrzucamy warzywa na stir fry. Koper włoski, odrobinę pieczarki portobello, cebulę i cukinię, a także parę paseczków czerwonej papryczki. Nasze warzywa mamy już podgrillowane. Do tego dodajemy nasz sos, a następnie będziemy dodawać sobie nasz makaron udon. I wszystko łączymy. Przekładamy na talerz. A następnie wszystko posypujemy poszatkowaną miętą i kolendrą i dekorujemy naszym zgrillowanym tofu. Smacznego!